Cześć, cześć z naszego kosmicznego studio.
Studia Red Bricks, z Wami jak zwykle Sebastian.
Oraz Daniel.
Hej, hej. Dzisiaj temacik taki kosmiczny, nie?
No jak najbardziej.
No.
Kosmiczny poza naszą planetą, ale dalej z Lego.
Czyli NASA, a klocki Lego.
I Wasa.
<laughs> O, dobra.
<laughs> Tak.
No, Daniela się trzymają żarty znowu.
Jak zawsze.
Wystawiliśmy, co mieliśmy na galerii i teraz tak. Rakieta Saturn V. Podziwiana tutaj u nas.
No jak najbardziej. To jest u nas najwyższy zestaw, ponad 100 cm.
Mhm.
To jest drugi albo trzeci taki model w Lego. Pierwsza jest wieża Eiffla. My na razie mamy tutaj tą okazałość, którą chcieliśmy pokazać, ale żeby też błysku innym zestawom nie odbierać, no to mamy też łaziki, lądowniki, a nawet Friendsy i teleskop Hubble'a.
Tak, tak. Dokładnie. Łaziki przejmuję ja, dlatego że coś za chwilę o nich powiem.
<laughs> Proszę bardzo.
Mamy dwie rakiety, dlatego że nie mogliśmy się zdecydować, w jakiej formie wystawić ją na galerii, bo ona w całości jest imponująca, natomiast pokazane człony, które się tam rozkładają w przestrzeni kosmicznej, nie wiem, czy to fachowo powiem, ale to jest tutaj pokazane, plus jeszcze lądownik księżycowy, który jest tutaj schowany i później kapsuła, która wylądowała gdzieś w morzu z kosmonautami.
Dokładnie tak. Wersja mini, bardzo mini. No dokładnie, z kosmonautami, którzy przybyli.
Tutaj mamy pokazaną większą wersję, też taki zestaw ekskluzywny chyba, nie?
Ekskluzywny, tak, to był wydany ekskluzywnie zestawik.
Tego lądownika, lądownika, już mi brakło słowa znowu, księżycowego.
Mhm.
Tutaj widzę, że są klocki pozłacane. Taki macik.
No, powiedzmy, no, tak wyglądają i bardzo fajny odcień jest.
Mhm. Mhm.
Nadaje też takiego tonu przy czerni i też w odzwierciedleniu kosmosu całego, który tak właśnie gdzieś kolorystycznie bierze.
Jest tu taki odzwierciedlony krater po silniku, widzę. Chyba po starcie, czy przy lądowaniu, czy w ogóle to jest krater powiedzmy po uderzeniu.
Znaczy tak, to jest jak najbardziej powierzchnia Księżyca, bo ona jest wiadomo taka dosyć no, nieregularna i też z racji, że jest bombardowana przez różne tam asteroidy, mniejsze meteoryty i w ogóle.
Powierzchnia Księżyca. Mhm.
No, a w otoczeniu mamy też jakichś kosmonautów. Oryginalnie tutaj mamy jednego kosmonautę, ale ja nie mogłem się oprzeć, więc dodałem całą drużynę SpongeBoba i jeszcze dodatkowych kosmonautów, którzy no, jak dla mnie uzupełniają nie tyle jakoś scenę jakoś wizualnie, ale też dodają tego tonu kolorystycznego.
Tak.
Więc postanowiłem troszeczkę tę taką wariację zrobić na tym zestawie.
I kosmicznego.
Tak.
Pomalutku rozkręcamy się z tematyką dla dziewczynek na wystawie. Stąd,
A to nie tylko my, bo też Lego.
no tak, no Lego natomiast
To kosmiczne dla dziewczynek to jest po raz pierwszy w historii Lego.
tak, tylko powiedzmy nasza kolekcja jest jakby bardziej męska, natomiast Lego wchodzi z różną tematyką. Tutaj Friendsy, jak wspomniałeś, dla dziewczynek tak samo NASA, tak samo wahadłowiec, dziewczynki kosmonautki. Tu postawiłeś różowego, no pasuje tematycznie.
Tak. <clears throat> To jest chłopiec.
I nie zapominamy o całkiem malutkich dzieciaczkach. Mamy także tutaj pudełko, słuchajcie, duplo.
A jestem ciekaw, czy to jest Miles, ponieważ była taka seria z Duplo i też 4+, Miles w kosmosie. I właśnie była cała akcja.
No nie mamy napisane nic, że NASA, ale no widać, że to jest wahadłowiec.
Tak, no tutaj nie ma nazw.
Także od najmniejszych do największych mamy, jest coś w temacie, tak.
No bo za dziecka każdy marzył mniej więcej. No miał taki etap, że albo chce być odkrywcą jakimś skarbów, albo kosmonautą, czasami piłkarzami innymi, ale kosmonauta zawsze gdzieś się tam pojawia.
Mhm. Policjantem?
A to też tak klasycznie, zależy w co się bawi. No, ale kosmonauta zawsze gdzieś tam się znajduje. No i zaczynamy od Duplo, później jakieś City, coraz bardziej ekskluzywne zestawy dla dorosłych, no i aż mamy dla fanów, którzy nie wyrośli i dalej chcą być astronautami.
Mhm. Tak. Tak, mamy jeszcze tutaj w takiej wersji ekskluzywnej wahadłowiec. Pokażemy. On tutaj się oczywiście otwiera. Tutaj był teleskop zamontowany, ten teleskop Hubble'a w środku.
Tak.
On jest w przestrzeni kosmicznej wyciągany tutaj.
W środku sobie był. Znaczy tak, po prostu wahadłowiec poleciał w kosmos na orbitę, otworzył sobie, wyleciał teleskop Hubble'a, no i sobie już wędruje, robi zdjęcia zakamarków świata.
I sobie tam, tak, tak. Czyli tak niezły odlot.
No, dokładnie tak, no, kosmiczny odlot.
Dobra. Dobrze. A takim głównym tematem, jak zwykle, część zostaje w Sebastiana rękach, tradycyjnie.
W moich też.
Takim głównym jakby powodem kręcenia tego akurat odcinka było to, że 20 lat temu Lego zrobiło taki zestaw łazika marsjańskiego, który pierwszy chyba się nazywał Discovery,
Super unikatem. Tak, odkrywca, no, odkrywca Discovery.
odkrywca, dokładnie. I to był taki model unikatowy, bo był zasadniczo technikowy. Mamy tutaj pudełko za sobą, nie ma napisane technik na nim, natomiast no, konstrukcja jest typowo technikowa, opony są z technika, kilka funkcji, skręcane koła.
No, konstrukcja jest typowo technikowa, tak.
Bardzo unikatowy zestaw i wiele osób na wystawie pyta się, skąd to mamy, czy zrobiliśmy, czy to jest w ogóle Lego.
I czy to jest w ogóle Lego? Tak.
No tak, mamy te nietypowe, powiedzmy, takie panele plastikowe, no, których nie jesteśmy jakby fanami. Wolelibyśmy, żeby to było zrobione z klocków, ale powiedzmy optycznie, kolorystycznie to pasuje, tak.
Tak, troszkę osobno. Wyróżnia się to na pewno. Świetnie wygląda.
I ja tutaj podam kilka danych do tego zestawu. To jest jakby ten Discovery łazik. Numer jest 7471. Natomiast no nie jestem w stanie zapamiętać tych wszystkich dat. 2003 rok, rok wydania, 870 części i wartość dzisiaj takiego nowego zestawu waha się w granicach 2333 zł. Dzisiaj sprawdzałem na internecie. 20 lat później wychodzi nam następny łazik, najnowszy, który gdzieś jeździ tam po Marsie w tym momencie, którego nazwy nie jestem w stanie wypowiedzieć. Słuchajcie, to jest łazik, na pewno łazik marsjański.
Ale to jest łazik. <laughs> Mars Rover.
Tak,
Perseverance.
tak.
<laughs> Nie, to tak się nie czyta.
Ja nazywam go Penseferensem, w skrócie Persji.
Persji to dobra nazwa.
I słuchajcie, 20 lat później wychodzi łazik i on jest z Technika.
I z technika.
I tu już mamy napisane Technik, także tu już nie ma wątpliwości. Na razie jeszcze w pudełku. Będziemy kręcić timelapsa, porównamy je jeszcze, natomiast dzisiaj ogólnie o NASA i klockach. Także tu już się cieszymy, są dedykowane koła do niego. Może być niezła jazda. Ja może zrobię to w ten sposób, żeśmy tego łazika tu widzieli. Danielu, co byś mógł jeszcze powiedzieć takiego może technicznego, jeśli chodzi o samego NASA, bo wspomniałeś kiedyś, że twoim marzeniem było,
Technicznego. Tak. Być kosmonautą, tak.
ale i pracować chyba w NASA, nie?
I pracować w NASA jak najbardziej, to takie marzenie było. Później się skończyło inaczej, ale później miałem klocki, <laughs> więc mogłem, powiedzmy, realizować moje marzenia malutkie.
Bo tak jak tak patrzę na... No tak, bo jak tak patrzę jakby na twoją posturę czy wielkość, no to zasadniczo do kapsuły byś się nadawał, bo...
Byłbym idealny po prostu. No. A nawet jakbym chciał gdzieś naprawić coś, to wiesz, jak wąż <laughs> i już miałbym.
No to troszkę złośliwie z mojej strony, ale słuchajcie, no ja bym nie wszedł.
Każda misja była uratowana.
Taki mały, szybki, niewywrotny.
<laughs> Tak. <laughs> To było dobre, tak.
No, zostawmy złośliwości.
No.
Ja myślę, że to... A, słuchajcie, zapomnieliśmy. Najważniejsze. Był Discovery.
Czy Space Shuttle, dobrze mówię?
Tak, tak, czyli wahadłowiec kosmiczny.
Tak. Właśnie taki standardowy. One już w tej formie chyba nie latają, nie? Teraz wysyłają same rakiety.
Nie no, latają, oczywiście, że tak, tak, latają cały czas.
Tak? Latają?
No, muszą mieć jakiś mechanizm startujący, paliwo skądś muszą pobierać również, żeby oderwać się od Ziemi, to jest ogromna siła, którą trzeba przezwyciężyć.
No, tu była ta...
Przyciąganie ziemskie no, jest potworne, jeżeli chce się w kosmos wyprowadzić takie urządzenie.
I zasadniczo wszystkie te zestawy związane z NASA są po prostu świetne.
Tak, jak najbardziej. To jest...
My lubimy się czepiać niektórych rzeczy.
Znaczy NASA w LEGO powraca zazwyczaj około co 5 do 7 lat.
Mhm.
I za każdym razem po prostu to jest szał.
I to chyba była rocznica lądowania na kosmosie, na Księżycu.
Każdy chce. Najprawdopodobniej tak. Zazwyczaj takie większe zestawy tak pojawiają się.
Mhm.
No i to też był taki mały zestaw, ale w porównaniu z tymi innymi, no to nie.
No i to...
Można było się bawić tym spokojnie, można było gdzieś tutaj umieszczać jakieś dodatkowe elementy i łączyć właśnie z jakimiś mniejszymi, czy to kosmonauci, figurka, jakieś zrobić podstawkę, która by wyglądała jak, załóżmy, księżyc.
Mhm.
I to już świetnie wyglądało w zestawieniu z takim wahadłowcem.
Tak, tak. I nie zapominamy oczywiście o tym friendsowym.
Tak, bo tutaj mamy coś unikalnego, bo tego nie było wcześniej, czyli takie urządzenie do testowania astronauty. Wcześniej, jak jest jeszcze na Ziemi, żeby sprawdzić, jaką ma wytrzymałość na te przeciążenia, które występują.
Mhm, tu można pokręcić.
Tak, można pokręcić, wszystko działa w jedną stronę w tym przypadku.
Mhm.
I taki kosmonauta, przyszły kosmonauta sobie siedzi i sprawdzają, jak bardzo jest wytrzymały, czy w trakcie startu nie zemdleje, czy w trakcie, kiedy będą jakieś awaryjne lądowania, jakieś nieprzewidywane rzeczy.
Zwolnij, dość, dobra, dobra, dość.
Tak, to jest taki mini park rozrywki <laughs> dla kosmonautów.
Tak, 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 tak. Nie, nie, bo mnie już się troszeczkę niedobrze zrobiło.
Już tak. No.
Ja jeszcze porwę ten dla dzieci, bo to naprawdę jestem pod wrażeniem, że mimo
Mhm. Ale jeszcze mniejszy, a wciąż robi wrażenie.
tak, że jak weźmiemy je tutaj, porównamy, no to zasadniczo wszyscy wiedzą, o co chodzi.
Są detale. Tak.
Nawet jeśli nie byłoby napisane NASA, że to jest wahadłowiec. Różowe paseczki, tutaj takie bardzo świecące naklejki z przodu. Świetna rzecz. Ukłon w stronę Lego, że pamięta o tej damskiej czy żeńskiej stronie. Myślę, że na dzisiaj to wszystko.
Tak. Na tyle, żeby zaciekawić tym tematem.
Zaciekawić
Może na żywo lub ktoś chciałby zobaczyć po prostu takie rzeczy.
do łazików wracamy po timelapsie.
Tak, wrócimy jak najbardziej.
Zrobimy krótki filmik, żeby je porównać O ile się różnią przez ten okres 20 lat.
No, czasu trochę minęło, inne klocki się pojawiły, inne techniki budowania.
Inne klocki, inne techniki, dokładnie.
To może być coś ciekawego.
Dokładnie. Na dzisiaj bardzo dziękujemy, pozdrawiamy.
Dziękujemy.
Cześć.
Cześć.